osiemnastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku prezydent Lech Kaczyński ułaskawił braci Krzysztofa, Tomasza i Mirosława Winków zamieszkałych we wsi Włodowo w powiecie Dobre Miasto na Mazurach, skazanych za zabójstwo Józefa Ciechanowicza, mieszkańca wsi Brzydowo. Józef Ciechanowicz był kryminalistą wielokrotnie skazywanym przez sądy na kary pozbawienia wolności. W przerwach między wyrokami wymuszał od mieszkańców Brzydowa i Włodowa pieniądze, grożąc im nożem lub innymi ostrymi narzędziami, bijąc i znieważając. pierwszego lipca dwa tysiące piątego roku zaatakował tasakiem Tomasza Winka i zranił go w rękę. Gdyby nie interwencja sąsiada, prawdopodobnie by go zabił. Policja wzywana telefonicznie nie przyjechała. Rodzina Winków pojechała z rannym do Dobrego Miasta, żeby go opatrzyć i zgłosić napad na komisariacie policji. Dyżurny policjant powiedział im, że nie wyśle patrolu, ponieważ są ważniejsze sprawy. Kiedy Winkowie wrócili do domu, znowu pojawił się Ciechanowicz, grożąc, że wszystkich pozabija. Winkowie, wspierani przez innych mieszkańców wsi, zaczęli go gonić i po długim pościgu dopadli i pobili, tak że umarł. Zostali skazani przez Sąd Okręgowy w Olsztynie na kary po cztery lata pozbawienia wolności. Trzech innych mieszkańców Włodowa otrzymało wyroki w zawieszeniu. Decyzja prezydenta wywołała oburzenie w środowisku polskich prawników. Dwóch policjantów, którzy nie przyjęli zgłoszenia o napadzie, zostało uznanych winnymi niedopełnienia obowiązków służbowych i skazano ich na kary pozbawienia wolności w zawieszeniu.